Siemanko, z tej strony Konersky, wróciłem.
I'm back.
Pokonałem chorobę, żyję, jestem cały, wszystko jest ok. Jeszcze nie wychodzę jakoś nie wiadomo jak z domu, tam nie latam po dworzu i nie turlam się w błocie, ale myślę, że w przeciągu półtora, dwóch tygodni wrócę do normy. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie kolejny film serwisowy. Otóż pokażę Wam, jak się dobrać do bebechów C P dziewięćdziesiąt dziewięć Compact od Umarexa. Nie będę w nim wymieniał uszczelek, po prostu chcę Wam pokazać, jak się dobrać do bebechów, jak się go rozbiera. W sumie rozbiera to się dziewczyny. Jeden mi kiedyś tak napisał, że rozbiera się dziewczyny, a pistolety się demontuje. Więc będziemy demontować te, e, wszystkie podzespoły po to, żeby zobaczyć, co jest w środku, no i jak się dostać do elementów, gdzie no, trzeba wymienić jakieś uszczelki. No do tego zadania będziemy potrzebowali trzy rzeczy. No cztery. Pistoletu. Laska magnetyczna, żeby nam nie pouciekały sprężynki i inne gówna. Młoteczek. I taki mały śrubokręcik. Znaczy możecie wziąć jakikolwiek inny, ale żeby był mały. Ja mam z takimi końcówkami. A teraz chodź na bliżej, pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Okłamałem Was nie cztery rzeczy, a pięć, bo jeszcze taki śrubokręt, bo tam będzie trzeba tył wykręcić dużym śrubokrętem. Więc okłamałem Was, sorry. Ale zabieramy się za robotę. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to sprawdzić, czy nie jest załadowany, więc musimy zdjąć sobie tylną obudowę, żeby zobaczyć, czy nie mamy podpiętej kapsuły C O dwa. Nie mamy, jest pusto, więc odkładamy sobie plastikowy element na bok. Drugą rzeczą wypinamy magazynek. No mamy dźwignię od magazynka, wypinamy, pusty. W środku nic nie ma, spoko. On działa w zasadzie, tylko że gdzieś tam przecieka gaz, prawdopodobnie przy zaworze od kapsuły C O dwa. Pierwszą rzeczą, którą robimy, bierzemy sobie, może być bardzo cienki jakiś śrubokręt, jakiś kawałek druciku, popychacz, a jak mamy narzędzia e, specjalne do demontażu e, takich pistoletów, czy, czy jakieś tam inne, to używamy specjalnych narzędzi. Ale my robimy szkołę druciarstwa, więc wypychamy od prawej strony pistoletu, czyli od tej strony pistoletu wypychamy wszystkie, e, wszystkie nasze piny, więc zajmujemy się najpierw tym, gdzie jest blokada naszego zamka. On już jest na tyle wyrobiony, że on sam wychodzi, ale wystarczy go popchnąć. Wyszedł. Z jednej strony, czyli od lewej strony, ma chropowatą powierzchnię dokładnie w tym miejscu, po to, żeby on po prostu nie przelatywał dalej, żeby nie wyskakiwał. Do miseczki. Jak już to mamy zrobione, zdejmujemy plastikowy taki element, który nam zabezpiecza wewnątrz zamek, żeby nam nie schodził. Zaraz Wam pokażę, o co on się tutaj tym plastikiem tutaj, mm, że tak powiem, opiera.
Cofamy zamek maksimum do tyłu i zobaczcie, on nam lekko podchodzi do góry. Wtedy możemy go zdjąć. I teraz w zamku mamy jeszcze taki element, który nam nachodzi na to. To jest element odpowiedzialny za blowback, bo on nam po prostu w tym miejscu nachodzi, resztka gazu trafia do tyłu, co powoduje odrzucenie zamka do tyłu. On też uszczelnia oczywiście ten element dodatkowo, więc ym, musi on być odpowiednio spasowany z tym dokładnie elementem, ale to też zaraz Wam opowiem, o co tam dokładnie chodzi. E, żeby się do niego dobrać, do tego elementu, co jest raczej mało potrzebne, ale jeżeli byśmy chcieli się do niego dobierać, od góry mamy śrubkę, która wystarczy odkręcić i ten cały element nam na takich szynach, on jest zaczepiony, wychodzi pionowo w górę i tyle. I z tego poziomu, co teraz widzicie, możemy zrobić podstawowy serwis naszego pistoletu. Otóż w tym momencie możemy dobrać się do sprężyny oporopowrotnej, którą zdejmujemy, możemy dobrać się do zespołu lufy, możemy dobrać się do, no, do dyszy też. Już Wam pokazuję, w jaki sposób. Możemy dostać się do większości elementów wewnętrznych w takim podstawowym zakresie, żeby po prostu sobie go przesmarować, czy sprawdzić, czy coś nie jest zacięte, czy coś się nie zesrało w środku. Natomiast my chcemy zrobić trochę więcej, więc teraz wybijamy sobie dwa dodatkowe piny. To są takie z tej strony duże, z tej strony małe. Więc od tych małych wybijamy, one nam wychodzą z tej strony. One są identycznej wielkości, więc nie ma znaczenia, który w który włożymy ewentualnie. I teraz możemy wyciągnąć gniazdo, w które ładujemy kapsułę C O dwa. Ono jest tutaj na mm, tych właśnie dwóch pinach, to są te piny, które wyszły, w tych otworach one są zaczepione, a w tym miejscu on wchodzi w nasze gniazdo, które mamy tam troszeczkę dalej. W tym miejscu dokładnie pasuje nam magazynek, więc on w taki sposób jest spasowany. Tak jak widzicie, w tym miejscu trafia kulka, no i tak to wygląda od wewnętrznej strony. Teraz jak mamy zamek zdjęty, postaram Wam się pokazać, w jaki sposób jest blokowany zamek, czyli tym elementem, który żeśmy przed chwilą wyjęli, on ma taką plastikową wypustkę i ona trafia, ta wypustka, na element tutaj, ten metalowy. To jest taka kostka, do której są przytwierdzone dwie sprężyny w środku. Te sprężyny mają za zadanie odbijania zamka, bo kiedy zamek będzie pracował w systemie blowback, on po prostu te dwie e, sprężyny trafiają dokładnie w to miejsce, widać, że jest wyrobione. Powodują, że zamek nie uderza w tempo po prostu o element metalowy, tylko jest sprężynami lekko odbijany. To też powoduje, że ten zamek lepiej się cofa, dlatego w tym egzemplarzu tak całkiem fajnie wygląda ruch zamka i naprawdę czuć go w rękach. Natomiast to jest tylko po prostu zwykły kawałek taki kwadratowy metalu, ze znalu oczywiście wykonany, który po włożeniu blokuje nam po prostu możliwość zdjęcia zamka do tyłu. Teraz zajmujemy się dwoma pinami. Mamy jeden i drugi. Tu prawdę mówiąc nie ma znaczenia, w którą stronę go wybijecie, chociaż ja zawsze trzymam się zasady, że od prawej strony pistoletu to robię. Natomiast ym, to nie są takie piny, jak możemy spotkać na przykład w C Z C czy w innych egzemplarzach. To są piny, które w zasadzie są blaszką zagiętą w owal. Wystarczy je lekko młotkiem wybić I tak wygląda nasz pin, to jest tak w zasadzie blaszka wygięta w owal i tyle. Ona ma za zadanie po prostu rozpierać to miejsce, żeby nic nie wyskakiwało. Co prawda w tym egzemplarzu nie jest jakiś problem z tym wyjęciem tego, natomiast jeżeli będziecie mieli problem z wybiciem, em, trzeba po prostu dopasować sobie rozmiarem, żeby nie wchodziło nic do środka, do środka tego pinu, że tak powiem. Więc jakiś popychacz musicie sobie wybrać. No i jeżeli będziecie mieli problem z wyjęciem go, no to po prostu zwyczajnie kombinerki łapiecie i cześć. I tu ważna informacja, bo one są w różnych rozmiarach. Jeden jest dłuższy, drugi jest krótszy. Dłuższy trafia w miejsce, gdzie jest blokada zamka, a krótszy trafia z tyłu za rękojeścią. Więc to jest ich miejsce. I kiedy już mamy te piny wybite, wystarczy po prostu z obudowy, z tego całego, z tej całej rękojeści, odkładamy sobie na bok, wyciągnąć elementy wewnętrzne. Co ciekawe, żeby dostać się tutaj do uszczelek wewnętrznych, tutaj przy dyszy, wcale nie trzeba rozbierać e, tej rękojeści, nie trzeba wybijać tych pinów, bo wystarczy cofnąć kurek do tyłu i w tym momencie już możemy wykręcić ten element i po prostu dostać się do tych elementów wewnętrznych. Oczywiście, kiedy rozbierzemy całość tego pistoletu, jest dużo łatwiej, natomiast jeżeli nie macie potrzeby rozbierania tego dołu, żeby dostać się do języka spustowego czy gdzieś do jakichś innych wewnętrznych elementów, wystarczy po prostu od tej strony i wiecie, że tutaj coś się zesrało, wystarczy od tej strony to po prostu odkręcić. Zaraz wam pokażę, jak te bebechy tutaj wyglądają i przestrzegam przed tym, że w momencie wykręcania to i tak będzie wyskakiwać, nie? Bo tam jest dość mocna sprężyna w środku. W tym miejscu mamy dźwignię blokady zamka, czyli jeżeli pistolet wystrzeli ostatnią kulkę, magazynek popycha tą dźwignię i zamek nam po prostu zostaje zablokowany przez tą dźwignię. Niestety ta sprężyna, która tutaj jest, która to blokuje, to jest naprawdę bardzo, bardzo słaba sprężynka, którą łatwo zgubić i ona, no niestety w tym egzemplarzu daje zbyt mały napór na ten element, żeby został po prostu zablokowany i często w tych pistoletach no zwyczajnie ta, ta blokada zamka nie działa tak, jak powinna. Ale po wyjęciu tej sprężynki po prostu ten element sobie wyciągamy. To jest znalowy element, także w tej miseczce on nie będzie się łapał. Przechodzimy na drugą stronę pistoletu i tu mamy drugą sprężynkę, którą musimy od razu usunąć z racji tego, że bardzo łatwo ją zgubić. Ona ma znacznie więcej zwoi i mm, przypomina oczywiście budową tamtą, ale no, dużo większy napór. O, tak jak w tym momencie macie zabezpieczony pistolet, jest e, dźwignia na dół skierowana, e, i zrobiło się miejsce, ten język nie, nie dotyka nigdzie żadnego elementu wewnętrznego, żeby mógł zwolnić kurek, no i po prostu nie da się go zwolnić. Kiedy go przełączymy do góry, żeby ta blaszka była u góry, wtedy możemy kurek zwolnić. No i tak naprawdę ta sprężynka za to odpowiada, w którym położeniu będzie cały ten element, który odpowiada za zwolnienie kurka. I to są dwa elementy, które bardzo łatwo zgubić. Teraz zabieramy się za demontaż trzech śrubek.
To jest jeden, drugi i trzeci. Po prostu je wykręcamy. Wszystkie trzy śrubki wykręcone, zdemontowane. Teraz ja sobie zawsze wybijam pin, który przychodzi przez język spustowy. Po prostu na drugą stronę. On swobodnie wychodzi. To jest dość gruby pin. Jak sami widzicie, on cały świeci, ten pistolet jest dobrze nasmarowany i w tym momencie możemy zdjąć całą obudowę elementów wewnętrznych tego pistoletu. I tak to wygląda. Ja ten pin wybijam tylko i wyłącznie po to, żeby było łatwiej zdjąć, bo on nie jest konieczny do zdjęcia, żeby dostać się do tych elementów, ale jest po prostu łatwiej. Ja sobie go potem wkładam z powrotem, bo e, operowanie spustem jest w, potrzebne w momencie, kiedy będziemy sobie tutaj mm, montować i demontować e, zespół lufy, ale to już pokazuję za chwilkę. O, fajnie, że to wypadło. To jest nasz kurek, który uderza. Uderza dokładnie w to miejsce i to jest taka iglica, która potem uderza w podstawę tutaj przy zaworze. Część trafia do dyszy i jest wypychana kulka, a część cofa się z powrotem, co powoduje odrzut zamka. No i to jest w zasadzie jakby współpraca tych dwóch elementów, no nie? On musi pasować dużym walcem w duży otwór, czyli tutaj, mniejszym w ten, bo on na tym małym będzie pracował, więc on musi dokładnie tutaj w taki sposób pracować. Ten element, który widzicie tutaj, on powinien wchodzić do środka kurka, no bo on będzie odchylany do tyłu i on będzie napierał na ten element. I ten element musi być wsadzony w taki sposób, żeby pracował w tym miejscu do tego miejsca, tak jak wskoczył. To jest zakres pracy tego elementu. Na tą sprężynę, którą tutaj widzicie, postaram Wam się dobrze pokazać. Musicie bardzo uważać. To jest element, który bardzo łatwo zgubić i to jest element, który bardzo często wyskakuje podczas montażu. I no niestety na niego trzeba uważać. Ale kiedy no, dojdziemy do wprawy, żeby to jako tako trzymać, wszystko będzie ok. To jest ten element, o którym ja wspominałem przy demontażu zamku. To właśnie tutaj w tym miejsce trafia zamek, odbija się od tych dwóch sprężynek, a to jest po prostu element, który blokuje nam możliwość zablokowania zamka. No bardzo łatwo, bardzo prosto zrobione. Zespół lufy jest zamontowany wraz z językiem spustowym, takim, taką prowadnicą. Już Wam pokazuję, jak ono wygląda w środku, tylko muszę to cało, całość zdjąć. O, w ten sposób. I teraz tak. To sobie na chwilę odkładamy na bok. To jest nasz zespół lufy. Prowadnica wchodzi od języka spustowego. Widzicie, on ma takie dwie wypustki. Dokładnie w to miejsce. I tutaj zespół lufy pracuje w takim zakresie cały czas. Jest po prostu tutaj tymi dwoma, tymi, tymi hakami prowadzony Przód, tył w momencie, kiedy ściągacie, jest wprowadzana kulka, wystrzał, wprowadzana kulka, wystrzał. I tyle. Tu nie ma żadnej filozofii, też bardzo prosto zrobione. Język spustowy opiera się zwykłą sprężyną. W tym miejscu bardzo łatwo ją wyjąć, wystarczy ten bolec wyciągnąć i cały język spustowy możecie wyjąć. Natomiast no, ja na tą chwilę nie potrzebuję demontowania tego elementu. Natomiast całą naszą uwagę musimy skupić na tym elemencie. To jest element, który ulega najczęściej awariom. On już, tak jak widzicie, jest tutaj uszczelniany. To jest um, uszczelka, która no, styka się z kapsułą C O dwa. E, tutaj dochodzi do przebicia kapsuły i niestety ta uszczelka najczęściej puszcza. Tak jak pamiętamy z filmiku i innych demontaży, na przykład C Z siedemdziesiąt pięć, dokładnie w taki sam sposób się to odkręca. Po prostu wkładamy szeroki, jak najszerszy śrubokręt, który macie i delikatnie po prostu odkręcacie tą śrubę, która trzyma nam uszczelkę, bo ona jest po prostu włożona do środka. Tutaj na pierwszy rzut oka już było widać podczas rozbierania pierwszego, że tutaj brakuje sitka, bo tu pod spodem powinna być podkładka i sitko i tego brakuje. No tu widać, jakaś sztukateria była robiona. No ale tak jak mówię, wystarczy to odkręcić i uzbroić w nową uszczelkę i powinno wszystko być ok. Niestety od Umarexa dostęp uszczelek jest taki, że to jest ściągane od producenta. No i wiecie, z Umarexem jest tak, że czasem niektóre rzeczy nie pasują, bo to się zdarza. No i w tym wypadku nie wiem, jak będzie. Zobaczymy, jak przyjdą. No nie będę wyprzedzał faktów. Natomiast żeby dostać się do tyłu, no oczywiście nie musieliśmy tego wszystkiego rozbierać, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda. E, mamy tutaj dwie rzeczy do zrobienia. Pierwsza rzecz to mamy taką, taki o-ring, blokadę taką zrobioną. O właśnie. I teraz możemy ją sobie zdjąć. Ona schodzi dość łatwo. To jest takie zabezpieczenie i dodatkowo ona też pracuje na uszczelnieniu tego elementu wewnętrznego. Czyli ona musi być dobrze nasmarowana, bo ten element wewnętrzny praktycznie się styka tutaj ze ściankami wewnętrznymi tego elementu. Także to musi być element dobrze nasmarowany. I teraz mamy możliwość odkręcenia całego naszego zaworu. Ono wychodzi dość łatwo, tylko tutaj przestrzegam raz jeszcze. On lubi wyskakiwać, bo tam jest silna sprężyna wewnątrz. Dobra, moi drodzy, rozkręcone. I teraz, no to już się zaczęło rozpadać, bo już widzę kolejne uszczelki, które są do wymiany. I teraz tak, ta uszczelka zielona mm, powinna uszczelna, uszczelniać tą, tą, te, te plecy, ten tylny, e, tylną część tego zaworu, ale po skręceniu ona się lekko rozpłaszcza i dodatkowo uszczelnia nam jeszcze to miejsce przy pracy naszego zamka. Powoduje to, że gaz podczas blowbacku nie ucieka gdzieś na boki, tylko po prostu jest kierowany do tyłu i ten blowback działa znacznie lepiej. To jest ta uszczelka odpowiedzialna za to.
Tu w środku wpadła nam plastikowa uszczelka, bo tu jest dodatkowa uszczelka w środku. Dobra, udało się. To jest plastikowa uszczelka, która, taki może nawet nie uszczelka, tylko element plastikowy, który powinien być osadzony w tym miejscu. On powinien mieć, tutaj jest takie wyżłobienie specjalne, taki kapturek, który powinien ten element plastikowy trzymać, ale on już jest na tyle wyrobiony, że on z niego po prostu spada. Zresztą widać po nim, że on już ma dość. Są tutaj po prostu takie plastikowe zadziory. No niestety. To będzie też do wymiany. Ale sobie nie przypominam, żeby w tym zestawie naprawczym ten element był. Muszę pogrzebać jeszcze po, po internetach. No nic, ten element powinien być naciśnięty, nasunięty na to i to uszczelnia wewnętrzną część po prostu mm, tego naszego całego zaworu. I tutaj mamy dyszę ze sprężynką i u samego dołu mamy podkładkę wraz z uszczelką. Uszczelka, prawdę mówiąc, wygląda dobrze. Natomiast nie wiem, czy to jest oryginalna uszczelka, czy to już ktoś przy tym grzebał, ciężko mi na tą chwilę powiedzieć, no ale tak wyglądają elementy wewnętrzne tego naszego całego, całego zaworu, no nie? Więc moi drodzy, tak to wygląda od środka, żeby dostać się, no gdyby poszła wam tutaj ta uszczelka, to niestety tak jak widzicie, musicie rozebrać cały ten element, ale nie musicie rozbierać całego tego pistoletu, bo wystarczy po prostu, e, tak jak tam pokazałem, do tego podstawowego serwisu, e, dostaniecie się tutaj do, do tyłu, nie ma problemu. Gorzej jest z tą uszczelką, no bo wtedy, żeby tu się dostać, to niestety musicie całość już wyciągnąć, bo będzie po prostu łatwiej, bo przez rękojeść jest ciężko cokolwiek wsadzić. Ale jeżeli wiecie, że coś tutaj pierdyknęło, no to w tym momencie z tego podstawowego zakresu, tego rozebrania możecie odkręcić i nawet przez lufę jakimś delikatnym wyciorkiem możecie wybić tą dyszę, żeby ona z tej strony wylazła i też dacie radę to zrobić, nie? Nie musicie rozbierać całości. Natomiast ja chciałem wam pokazać, jak to wygląda od tej strony, kiedy wybebeszymy to, jak to wygląda od środka. Nie ma tragedii. Większość ludzi boi się to rozbierać, ale tak naprawdę, słuchajcie, no to nie ma tragedii, żeby to, to, to rozebrać, a tym bardziej nie ma tragedii, żeby to poskładać, bo tych elementów nie jest dużo. No dobra, wypadałoby to teraz wszystko poskładać. Już wiecie, jak się dostać do tych elementów, jak się dostać do elementów wewnętrznych. No największa jazda chyba jest z tym, z tym elementem, z tą nakrętką, bo nie dość, że ona jest delikatna i podczas wykręcania i ponownego wkręcania może się uszkodzić i ten gwint się potrafi zjechać. No i trzeba dobrać odpowiednie uszczelki. Dlaczego mówię odpowiednie uszczelki? Bo często od Umarexa zestawy naprawcze nie pasują. Jest napisane, że zestaw naprawczy do serii C Z, nie C Z, tylko C P dziewięćdziesiąt dziewięć i compact i zwykły i tak dalej, i Sport. No a to się okazuje, że to są trzy różne pistolety z trzema różnymi zestawami uszczelek i to po prostu do siebie nie pasuje i jest sztukateria. Zestawy naprawcze od Umarexa są po prostu gówniane. To nie jest tak jak w Action Sport Games, że dostajecie zestaw do konkretnego modelu i to super pasuje. No tu niestety, żeby znaleźć, to jest jedne, jeden problem, żeby znaleźć w ogóle dostępność, a druga, drugi problem, no to żeby to jeszcze wszystko do siebie pasowało.
Więc nie przedłużając, zaczynam to składać. Tą uszczelkę, żeby osadzić odpowiednio, to przydaje się właśnie takie narzędzie z takim wklęsłym elementem, bo możemy po prostu od-, odpowiednio nakierować i nacisnąć, nie uszkadzając go, ani uszczelki, ani tego elementu, i to powinno wskoczyć. Ale widzicie, że to już jest wyrobione jak cholera i no już po prostu nie chce siedzieć. Dobra. Tak ona powinno wyglądać po włożeniu, ale widzicie, już są zadziory porobione i ona już nie będzie trzymać. No ale tak to powinno wyglądać. Samo włożenie tej uszczelki już jest problemem, bo ona ciasno wchodzi. I tutaj też musimy odpowiednio mm, dopasować gwint, bo jeżeli wam się dopasuje tak jak teraz ja bym dokręcał, tak, tak jak w tym momencie, możecie uszkodzić gwint, więc trzeba odpowiednio ułożyć tą nakrętkę, żeby nam się wpasował gwint do środka. Najpierw rękoma. Jak wam się ślizgają ręce od, od smaru, tak jak mi teraz troszeczkę, możecie użyć sobie środka do odtłuszczania. Ja często używam zwykłego środka do odtłuszczania łańcuchów motocyklowych, bo on się zajebiście sprawdza. Wystarczy spryskać, przetrzeć ręcznikiem papierowym i on jest suchy i e, po prostu no, zmywa cały smar. E, smarować możemy później, żeby, żeby było łatwiej, no nie? Ale żeby dopasować ten element, musimy uważać, żeby nie uszkodzić gwintu, więc na początku robimy to rękoma, żeby nie uszkodzić, bo śrubokrętem jak dokręcimy, to już jest po zaworze, nie? Po skręceniu tego elementu do kupy musimy też uważać, żeby nie przekręcić tej śruby, co jest bardzo ważne, bo ta uszczelka, która nam ewentualnie wylezie na zewnątrz, może spowodować to, że tarcie w zamku będzie większe. Co za tym idzie, będzie stawiało większy opór i zamek może nie mieć siły albo zostać odrzucony do końca, albo nie będzie miał siły, żeby powrócić. Więc e, trzeba ten element dokręcać z wyczuciem. Jak już mamy to dokręcone, wrzucamy o-ring, który był tutaj zamontowany. Teraz by wypadało to poskładać i ja mam swój sposób na to. Nie wiem, jak inni to robią, ja robię to w taki sposób. Biorę obudowę od kapsuły C O dwa, wkładam cały ten zespół dyszy z zaworem, kładę sobie na miejsce, w którym powinno to już pasować. To jest specjalnie wyżłobione miejsce. Teraz, trzymając w taki sposób, naciskam język spustowy i mogę włożyć zespół lufy razem z całym tym językiem dopasować i to już skoczyło na swoje miejsce. I to jest wszystko. Teraz wystarczy zamontować e, no, z drugiej strony obudowę. No i tyle. Więc ten element już możecie sobie usunąć. Jak macie to wszystko dopasowane do siebie, widzicie, że wszystko wskoczyło na swoje miejsce i w tym momencie zabieramy się za montaż śrubek. Pamiętamy, gdzie one były, tak z grubsza, no nie? Jak nie pamiętamy, to wystarczy znaleźć miejsca, gdzie nie są na prześwit zrobione otwory. Tam one będą pasowały.
Mechanizm działa. No wiadomo, że jeszcze brakuje sprężynek i to jest odpowiedni moment, żeby je zamontować. Pierwszą rzeczą, którą robimy, bierzemy tą mocniejszą sprężynę i montujemy ją w to miejsce. Tym zagiętym elementem, bo on tutaj jest zagięty z jednej strony, do dołu, czyli wkładamy go tutaj, żeby miał się o co oprzeć, opieramy go o otwór, przytrzymujemy go sobie palcem i ten element musimy podgiąć pod spód. O, tak jak teraz. I w tym momencie on już wywie-, wy-, wywiera na, na, na tyle dużo na naprężenia napięcia, że ten element, o, widzicie? Ta sprężynka to powoduje. Przechodzimy na drugą stronę. Tutaj trza-, cały czas trzymam palcem, bo to lubi wyskakiwać. Zakładam dźwignię i dokładnie ta sama historia jest z tą sprężynką. Tym razem to zagięcie idzie do góry. Oczywiście o ten otwór w tym miejscu. I ona musi się zagiąć w to miejsce. No i ta sprężynka powoduje to. Ale widzicie, ona lubi sobie wyskoczyć i no jest po prostu słaba. No, no nie oszukujmy się, ona działa tutaj totalnie z dupy. Bekowo, bo zapomniałem mm, o tej e, blokadzie zamka przed chwilą. <laughs> No zapomniałem po prostu, no nie? No ale na szczęście nie trzeba rozbierać nie wiadomo ile, wystarczy troszeczkę rozkręcić, żeby po prostu od tej strony go włożyć i tyle. Więc z powrotem to. I teraz jak już macie naprawdę pewność, że wszystko było już dobrze poskładane, nie? To wkładacie to w obudowę. I w tym momencie wielu ludzi się po prostu szarpie. Trzeba to zrobić w taki sposób, żeby mm, nie powyskakiwały nam te nasze, e, wiecie, te nasze e, sprężynki, bo to jest najważniejsze, ale jak już włożycie sobie o tak mniej więcej, to wystarczy zapiąć go i on wskakuje. I tu już tak naprawdę nic więcej nie trzeba robić, no nie? W tym momencie wystarczy, że włożymy sobie e, nasz pojemnik na kapsułę C O dwa, no i wkładamy dwa piny, które były w tym miejscu. One, tak jak widzicie, wchodzą zwyczajnie ręką. Tu się nie trzeba też szarpać, fajnie to wchodzi. Jeszcze raz możemy sprawdzić mechanizm, czy na pewno działa. Dźwignia działa, bezpiecznik działa, także spoko. Widzicie, teraz nie zaskakuje. Bezpiecznik w tym modelu chodzi dramatycznie. Ciężko, trzeba czasem tam, wiecie, paznokciami to odsuwać, to tu nie ma mowy o dynamicznym, szybkim przełączeniu. Kiedy pogrzebiecie w nim, to wtedy super chodzi, ale trzeba przy nim pogrzebać. I żeby się do niego dostać, to po prostu tutaj pod obudową jest przelotka taka na drugą stronę, żeby odkręcić go. Tam jest zwykła śrubka, nie trzeba cudować, nie? To samo się ma dźwigni zwalniania magazynka. To jest po prostu włożone w obudowę, tak, tak po prostu wsadzone od tamtej strony. Ja tego nie rozbierałem, bo nie miałem potrzeby, ale to jest po prostu włożone, wystarczy to wypchnąć podczas demontażu tu wszystkich elementów. On wypadnie, tam wystarczy podszlifować i też będzie fajnie chodził. Na tym etapie ja zawsze sobie wbijam od razu piny, po to, żeby już po pierwsze o nich nie zapomnieć, a po drugie, żeby już nam trzymały konstrukcję pistoletu.
Ok, to już nam się nic nie ruszy w tym momencie. Teraz idzie sprężyna oporo-powrotna. I z jednej strony ona jest węższa, z drugiej strony jest szersza. Szersza strona idzie od strony lufy, od końcówki lufy, od zamka, więc tą węższą stroną nasuwamy ją na lufę i w tym momencie możemy założyć zamek. No zamek zakładamy tak jak we wszystkich pistoletach z ruchomymi zamkami w ten sposób. Z tą różnicą, że tutaj musimy zrobić taki manewr, cofnąć do tyłu, żeby właśnie w to miejsce wskoczył nam tam cały ten nasz zawór i dopiero teraz możemy nasunąć nasz pistolet na zamek i to tyle. Teraz na sam koniec blokada, którą wsuwamy w otwór. Przychodzi nasz pin, który musi przejść na drugą stronę. Ok. Zaślepka od strony kapsuły C O dwa. Magazynek. Wszystko działa. Nie zostały nam żadne części. Tak naprawdę potrzebowaliśmy no, tych narzędzi. Jeżeli nie chce zejść jakiś pin, nie chce wyleźć, no to wiadomo, jakieś szczypczyki, kombinerki, wyciągniecie to. Ale tak jak sami widzieliście, demontaż całej te, te, tego pistoletu praktycznie do zera, do, do podstawowych uszczelek nie jest trudne, a najtrudniejsze w tym wszystkim jest to, że kuźwa nie ma do tego części. No po prostu nie ma, nie? Trzeba sztukaterię robić albo od innych dopasowywać. A tak jak sami widzieliście, bardzo prosta rzecz. A ja dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia, cześć!